A ja mówię, że jest już dwie minutki po piętnaście minut po godzinie jedenastej, czyli dokładnie siedemnaście minut po jedenastej, dziś piąty dzień marca. Mamy piątek, piąteczek, piątunio, a naszym gościem na antenie jest specjalista, pan Zbigniew Zygmunt Medowski. Panie Zygmuncie, witam serdecznie, dzień dobry.
Witam, dzień dobry, kłaniam się.
Panie Zbigniewie, łączymy się dzisiaj z panem w sprawie zatrważających informacji, na przykład z Holandii. Na tysiąc respondentów ponad dwadzieścia osiem procent Polaków na emigracji raczy się w pracy kreską i nie wyobraża sobie życia bez tego typu używek, usprawiedliwiając to jako katorżniczą pracę w ciężkich warunkach i jakoby ten środek miał im pomagać właśnie w wykonywaniu tych ciężkich czynności pracy fizycznej. To dramatyczne dane.
Z jednej strony dramatyczne, z drugiej strony ja bym tak nie, chyba nie mówił z przekąsem o tych powodach, dla których oni sięgają po te środki psychoaktywne, no bo można powiedzieć tak, że każdy radzi sobie jak umie w takiej kryzysowej sytuacji, a to z pewnością kryzysowa sytuacja jest, to znaczy myślę sobie, że bycie za granicą i praca ciężka jeszcze w sytuacji pandemii, która już wystarczająco jest stresująca, no jest trudne.
Mhm.
No i myślę sobie, że jakby nie każdy zna konstruktywne sposoby redukowania napięcia czy rozładowywania stresu. No a jak ktoś nie zna konstruktywnych, no to sięga wtedy po destrukcyjne.
Mhm. No dramatem jest to, że ta działka jest mniej więcej w tej samej cenie co piwo w normalnym sklepie, na przykład w słynnym Aldim. Jest to poziom między siedem a dziesięć euro. To też zachęca do kupowania tego typu środków. Nasi słuchacze piszą, że nie tylko Holandia, bo i w Polsce branża eventowa, filmowa też nie ma, jak to mówią, prawa bytu bez właśnie tego towaru. To powinno skłonić nas do myślenia, no bo jeżeli walczymy z alkoholizmem, a obok nas rozwija się kolejna epidemia, epidemia narkomanii, która jest jedną z chorób takich najbardziej demokratycznych, no to e, czy możemy gdzieś dziś szukać pomocy lub wsparcia, będąc samemu w nałogu? To jest do pana pytanie. Staram się być głosem tych, którzy mają już ten problem.
Tak. No ja bym powiedział, że paradoksalnie jest tak, że pandemia przyszła nam z pomocą trochę, to znaczy e, wzrost e, takich usług terapeutycznych w sieci jest kolosalny od czasu, kiedy jesteśmy zamknięci i właściwie ja sam w tej chwili a, udzielam porad, czy też prowadzę zajęcia, bo jestem też trenerem dla młodych terapeutów, głównie w sieci, w związku z czym nie ma to, co kiedyś było taką przeszkodą, czyli e, pamiętam, że część moich kolegów, koleżanek wsiadała w samolot, leciała do Londynu, czy leciała gdzieś w inne miejsca po to, żeby na przykład prowadzić terapię
Mhm. Mhm.
indywidualną czy grupową. No dziś już nie ma koniecznie takiej potrzeby, można spokojnie korzystać z usług polskiego terapeuty, będąc za granicą.
Mhm. To prawda, internet też skrócił dystans tej, ja myślę, do, do uzyskania tej pomocy, no jednak, żeby chcie-, móc, móc, móc uzyskać tą pomoc, to musimy sami chcieć tą pomoc uzyskać. Czy jest jakaś złota rada, jakiś epikurejski złoty środek, kiedy faktycznie ktoś w podobnej sytuacji powinien zrozumieć, że potrzebuje tej pomocy, czy jednak no, nie obejdzie się bez interwencji jakichś, nie wiem, służb, policji, pewnych przykrych sytuacji w życiu, żeby pojąć, że mamy problem?
Wie pan, ja tak się uśmiecham trochę, bo to jest mój konik generalnie, zmiana w życiu człowieka.
Mhm.
I ta zmiana, ona zachodzi wtedy, kiedy są spełnione jednocześnie trzy warunki. To znaczy, że to, że, że, że to, co chcemy zmienić, musi być dla nas po pierwsze ważne, po drugie możliwe i po trzecie pilne.
Jakie?
Czyli jeżeli jest tak na przykład, że z jakiegoś powodu, no i tutaj możemy sobie włożyć pewnie różne sytuacje, z moich doświadczeń terapeutycznych generalnie takie powody są e, dwa, to znaczy albo chodzi o jakieś ważne osoby dla nas, czyli to może być rodzina, to może być tata, mama, partner, partnerka, dziecko, czyli jakby w grę wchodzi miłość i e, jakby chęć zaoszczędzenia naszym bliskim cierpienia związanego z tym, że my się zachowujemy destrukcyjnie, albo też są takie powody zewnętrzne, na przykład osoby, które często się pojawiają w terapii z powodu na przykład używania marihuany, to są osoby, które zostały przyłapane przez policję na przykład na posiadaniu tego środka większej ilości, czy mają taki nakaz sądowy pod tytułem proszę się udać na terapię.
Mhm. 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 E, Panie Zygmuncie, czy dziś, w, gdybyśmy tak przyrównali te dane z Holandii, mam na myśli ten tysiąc respondentów polskich imigrantów do naszych danych tutaj rodzimych polskich, to skala używania tych twardych narkotyków, jak chociażby kokaina, amfetamina czy, czy, czy inne tego typu produkty, jest duża? To jest kilka tysięcy ludzi w Polsce, kilkaset tysięcy ludzi w Polsce? Jak wynika z Pana informacji?
Wie pan co, ja nie jestem epidemiologiem, jeżeli ktoś by chciał mieć takie e, konkretne dane, to oczywiście musiałby wejść na stronę Krajowego Biura do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii.
Mhm.
Tam jest specjalna komórka, która zajmuje się monitorowaniem tego zjawiska, ale obawiam się, że aktualnych danych to my mieć nie będziemy, dlatego że No my jesteśmy już w tej chwili, bo bodajże chyba minął wczoraj rok od,
Mhm. Tak, dokładnie wczoraj.
od prawda? No właśnie, więc jesteśmy rok w sytuacji wyjątkowej, kiedy jest trudno o badanie e, używania nawet e, legalnych środków, takich jak alkohol czy papierosy, a to dopiero mówić o, o narkotykach, więc myślę sobie, że na takie wyniki, które by były wiarygodne, będziemy pewnie czekać jeszcze chwilę.
Mhm.
Natomiast ja, ja, ja ponieważ zajmuję się terapią, więc dla mnie nie ma specjalnie różnicy, czy te, ja, ja nie dzielę środków psychoaktywnych na e, te, które można legalnie dostać i nielegalnie.
Mhm.
Oczywiście jasne, że jeżeli jest większa podaż, no to będzie większe użytkowanie, o czym, o czym świadczą te historie nasze, które były z dopalaczami, tak?
Popyt. Mhm. Mhm.
Ale e, dla mnie osobiście to, e, czy ludzie sięgają w dużym stopniu po alkohol, czy sięgają po inne środki, no to jest kwestia drugorzędna.
To jest to samo.
No to samo pewnie nie, dlatego że z pewnością
Znaczy, w sensie proces jest ten sam uzależnienia, to miałem na myśli, że i to, i to szkodzi.
tak, to tak, do tego no, i to, i to, i to, i to prowadzi do uzależnienia, ale to oczywiście nie jest tak, że to jest, że to można wprost przekładać, bo też do tego dokładamy jeszcze całą historię uzależnień tak zwanych behawioralnych, czyli i kto wie, czy to nie jest to, co, co nas bardzo zaskoczy, no bo właściwie jest tak, że od tego roku wszyscy żyjemy w dużej części doby w świecie wirtualnym, tak?
Mhm. Mhm.
I to dotyczy i osób dorosłych, i dzieci, i młodzieży. Ja, ponieważ już jestem zaawansowany wiekowo, czyli posiadam wnuczki, no to patrzę, w jaki sposób na przykład one muszą funkcjonować i to znacząca część doby to jest jednak świat internetu, świat komputera, wirtualnej rzeczywistości.
Mhm.
Jak to się przełoży na nasze funkcjonowanie w ogóle jako populacji po, po, po okresie pandemii, no to zobaczymy, nie?
Pan Zygmunt Medowski jest Państwa i moim gościem, specjalista do spraw uzależnień. Za nami pierwsza część rozmowy. Panie Zygmuncie, proszę jeszcze z nami zostać. Mamy do Pana kilka pytań od słuchaczek i słuchaczy. Będziemy bardzo wdzięczni. Tymczasem ja Państwa zapraszam na e, krótki przerywnik.
Dobra.
Wracamy za sekund kilkadziesiąt. Proszę być z nami, bo jest już za pięć pół do dwunastej.
Halo komentarze Halo Radia to codzienne, bardzo szczegółowe omówienie najważniejszych wydarzeń dnia.